Ostatni post przeprowadzkowy. Nie jest to jeszcze do końca ogarnięty pokoje dwa, ale chcę Wam pokazać to, na czym najbardziej mi zależało, żeby Was doprowadzić. Jak widzicie, czasopisma wymagają jeszcze ułożenia. Książki są już mniej więcej w takiej kolejności jak trzeba. Tu jest porcelana do kuchni, ale skoro kuchnia jest w remoncie, to uznaliśmy, że wygodniej ją będzie trzymać tutaj, bo mimo wszystko jest bezpieczniejsza. Segregatory trzeba przebrać, dlatego tu stoją pudełka. Jedno jest puste, drugie z pustymi segregatorami. No ale część z tych trzeba będzie po prostu wywalić i do piwnicy. Jedno pudełko jest pełne. W tych trzech będą się mieściły rzeczy z góry, które muszę przełożyć, żeby po prostu w płaskiej będą lepiej leżały. E, To już macie moje żelazko z rękawnikiem, no, żelazko, deskę do prasowania. Obszywałam jej nóżki, żeby nie rysowała podłogi. Te pudła stąd znikną. Z, tym, z tymi jeszcze nie wiem, co zrobię. Te trzy, które macie tutaj wysokie, to są koronki różnego rodzaju i ja to muszę przesegregować. I tu są takie, o, czy, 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 tu są takie małe pudełeczka za, za biurkiem. To jest maszyna i za, za nią stoi biureczko. I w te małe planuję posegregować część, a część właśnie wyniosę. Dywanik jest po to, żeby jak stanie krzesełko, to żeby nie szorował mi tej podłogi. Pokażę Wam jeszcze. To jest zbite akwarium. Dostałam na grupie śmieciarkowej, jak potrzebowałam dodatkowej półki na okno, bo ja lubię, jak mi słońce pada na szkło. I to jest wystawka, która jest zmienna. Te, te szkła sobie wymieniam, bo tam z półki jakieś kolorowe daję, czasem normalne. Paprotka będzie stała w drugim pokoju, ale chwilowo jest tutaj, bo muszę znaleźć podstawkę, poza tym to chwilowo nie szyję, więc nie, niech sobie ma przestrzeń do rośnięcia. E, to jest półka, z której, na której będę ustawiała część z tych rzeczy. O, część z nich wyleci, bo to są nie, jakieś nie, nieistotne drobiazgi. A po prostu miałam się szybko spakować, przewieźć, więc po prostu pakowane było co, le, co, co leci. Ale dlaczego ja Wam chciałam pokazać te wszystkie posty przeprowadzkowe? I dlaczego ja narzekam, że ja nie mam miejsca na pudła? Normalnie to bym miała ustawione pudła tak, tak potąd. Ale chciałam mieć pustą ścianę do sesji zdjęciowych, rekonstrukcyjnych. I mam tą ścianę. No, to jest manekin, to jeszcze staną dwa chwilowo. Eee, chcę Wam pokazać jeszcze, o, jak wykorzystałam dziury po drzwi, drzwiach harmonikowych. Powieszone zostało w tych, one były mocowane na, na śrubki czy coś tam. Zostały dziury w futrynie. Futryna będzie malowana w wakacje, a na razie wiszą ryciny. I No, dobra. To jest jeszcze gromada do uprzątnięcia. Część rzeczy jest do wyrzucenia, część do przesegregowania, część idzie na dół, do kuchni. Są szufladki do maszyn na przykład, no różności. Krzesło, oryginał z dziewiętnastego wieku, z połowy dokładnie, do sesji krynolinowych, taborecik Toneta. Widzieliście już, w ogóle od tego się zaczęło, znaczy nie od biblioteczki, od filiżanek. Ja chciałam mieć filiżankę do sesji zdjęciowej. Ja się dlatego zainteresowałam w ogóle antykami. I to się trochę tak, wiecie, no, ro- rozpleniło. Tu wylądowała półka z czasopismami chwilowo. Jak zauważyliście, wyleciało część porcelany, część szkła, część jest zmieszana z Jankowym, część jest w piwnicy. Część książek jeszcze wyleci do i zmiesza się z książkami Janka. Także będę miała troszeczkę więcej miejsca na książki, które tutaj widzicie, jeszcze tam zaraz Wam pokażę. Biureczko przerobione z toaletki. I tak samo, żeby podłogi nie rysowało, to jest dywanik. I pokażę Wam detal. No. O, jakie ładne klameczki w szufladkach. Zawsze używam to papierowych torebek jako kosza na śmieci. Taki recycling. No i teraz moje sesje zdjęciowe konstrukcyjne będą z takimi kwietnikami. Znaczy część to są no jakieś półeczki, część to są kwietniki. Yy, kwiaty tu staną. Tu będzie paprotka. Bo to jest dosyć takie solidne, tylko właśnie muszę znaleźć tą, tą podstawkę. No i też podstawkę do tego, no bo w misce wygląda tak średnio. No ale, moi drodzy, właśnie dlatego chciałam Wam pokazać, jak będą wyglądały moje pokoje.